Yo siemanko, ja jestem NiceDRAGON. Wczoraj wypuściłem filmik z informacjami Hot 16 Challenge. <clears throat> I spytałem się, czy to w ogóle, czy liczy się poprzez komentarz, że ktoś nominuje. I okazało się, że tak czytam komentarze, dostałem spam tych komentarzy, że liczy się, oczywiście, że to się liczy. Jak to liczy się, to podejmę się tego wyzwania. Spróbuję coś napisać, jakiś podkład, może z internetu pobiorę. Spróbuję coś napisać, podkład. Też spróbuję, wstawię to na YouTube'a. Oczywiście będę też nominował na filmikach. Na tym filmiku będę nominował, co będę śpiewał. I to by było wszystko za informację, co chciałem wam powiedzieć. To spróbuję coś napisać, a my słyszymy się już za 72 godziny. Ogólnie za 3 dni już, za 3 dni, w ciągu 3 dni spróbuję coś napisać. Elo.